Siemka, z tej strony Kolekcjoner Chochlik. Teraz zaprezentuję swoją kolekcję UPTADE Edition. Jak ktoś będzie miał moje braki, to pisać. <clears throat> Tu mi brakuje Arsenalu. Tu mi brakuje Borussii i Chelsea. Tu mi kogo brakuje? PSG, Paris Saint-Germain. Tu wszystko, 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 wszystko. Tu dwóch brakuje. To wszystko. Tu brakuje Martinez. Wszystko. Wszystko. Tu brakuje jeden Morata. To wszystko. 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 Tu brakuje Marlosa. Tu brakuje dwóch impaktów. Tu tak samo dwóch. Ile jest Dynamo? 6. Tu mi brakuje Dynamo, 4 Dynamo mi brakuje i 2 Inventivanesy. Tu dwa. Tu mi brakują dwa golstopery, dokładnie Sirigu i Courtois. Tu mi Alves brakuje, Alonso. Tu kto tu jest? Poczekajcie. Tu mi brakuje Czekajcie. Giorgio Chiellini i Isco. Tu mi brakuje fans Messi ktoś. Tu jeszcze fans, tu jeszcze fans brakuje. Mam jednego Magica, jest 8, to nie mam. Brakuje mi dwa Berliny i to wszystko. A tu są moje karty limitowane. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar Jr., Zlatan Ibrahimowicz i Cesc Fabregas. No. Ktoś będzie miał moje braki, to pisać i pisać mi na priv. I pisać, jakie potrzebujecie kolekcje. Może coś wam uzupełnię z braków. Bo trochę tych kart mam. I mały teścik. Chcę zobaczyć, czy z daleka będzie mi zoomowało. Czekajcie na chwilę. Tak, już. Widać chyba lepiej. A z bliska to widać bardzo słabo. Dobra, tyle w tym odcinku. Jak ktoś będzie miał, to pisać. Cześć.